Jeszcze do niedawna rośliny iglaste na działce były rzadkością. Uprawiało się tu głównie marchewkę i pomidory. Z czasem jednak działkowicze przekonali się, że warzywa na rynku są bardzo tanie i po prostu uprawa ich na działce jest nieopłacalna. Za to zaczęto doceniać walory rekreacyjne ogródka. I dlatego teraz w każdym prawie ogródku, na każdej prawie działce mamy najrozmaitsze rośliny iglaste, a więc tuje, cyprysy, cisy, jałowce. I przyczyn nie trzeba daleko szukać. Po prostu iglaki stwarzają na działce piękny, niepowtarzalny klimat. Są zielone przez cały rok. Ponadto jeszcze rośliny iglaste wydzielają dość specyficzny aromat. Jest on bardzo korzystny dla górnych dróg oddechowych. Przebywając wśród iglaków mamy za darmo przepyszną inhalację medyczną. Ale to jest tylko jedna strona medalu. Jest także i druga. Rośliny iglaste są wymagające i kłopotliwe w uprawie. Jeśli zaniedbamy nawożenie, to bardzo szybko ulegają osłabieniu, zaczynają brązowieć igły, tak jak tutaj, a po pewnym czasie zamierają gałązki i później całe rośliny. Ale nie jest tak źle. Mamy na to sposób. Mianowicie jest to nawóz Fructusa, Fructus Iglak, który zawiera wszystkie potrzebne iglakom składniki. Ma on zaledwie pięć procent azotu, ale za to dużo magnezu i siarki, czyli tych składników, które poprawiają zdrowotność iglaków. Nawozimy tym nawozem w dwóch terminach. Pierwszy raz wczesną wiosną, a drugi raz na przełomie lipca i sierpnia. A jeśli zdarzy się już nieszczęście i na działce igły zaczynają brązowieć, to wtedy sięgamy po kolejny produkt Fructusa. Jest to nawóz przeciwko brązowieniu igieł. Nie zawiera on azotu, ale za to dużo magnezu i siarki. I są to duże ilości, bo magnezu piętnaście procent, a siarki dwadzieścia osiem procent. Pytanie, w jaki sposób dokonać tego nawożenia? No bardzo prosty sposób.
Staramy się tak podzielić sobie nawóz, żeby starczyło na to wszystko, co mamy. Pamiętamy, że jeden kilogram tego nawozu pozwala nam zasilić trzydzieści średniej wielkości roślin iglastych. Skoro to już wiemy, to zaczynamy e, sypać nawóz, ale uwaga, nie sypiemy zbyt blisko pnia. Tam nie ma korzeni po prostu. Sypiemy w takiej odległości, żeby od korony metr był wynawożony. No i tak to robimy. I teraz trzeba nawóz przykryć ziemią, wymieszać z ziemią. Do tego celu wystarczą nam takie oto pazurki. Pomieszamy dokładnie nawóz z glebą i on już wkrótce zacznie działać. Ale pojawił się pewien kłopot. Tutaj mamy gołą ziemię i mogliśmy tymi pazurkami popracować, ale tutaj nawóz został wysiany na trawnik i to ładny. Nie możemy go niszczyć. Po prostu trzeba to miejsce obficie podlać. Tak obficie, żeby nawóz się rozpuścił i przeniknął w głąb gleby. Przed nadejściem zimy rośliny iglaste trzeba jeszcze do niej przygotować. I wtedy, przed zbliżającą się jesienią, zasilimy je jeszcze jednym nawozem. Jest to Fructus iglak jesienny. Jest to nawóz, który przyspiesza drewnienie pędów i pozwala na dobre przezimowanie iglaków. No i jak można by teraz podsumować moją opowieść o nawożeniu iglaków? No chyba tylko tak. Jest to uprawa kłopotliwa, ale za to daje wiele radości i w każdym przypadku z każdego kłopotu możemy wyjść, stosując nawozy Fructus. Powodzenia!